O mój bo... Hotel bez filtra, zanim klikniesz rezerwuj. Dziś odwiedziłem hotel Arka w Tarnobrzegu. Dokończcie przysłowie, Arka Gdynia. Kuter rybacki wita nas przed wejściem. I na starcie mieliśmy już mały problem, ponieważ nie dało się wystawić fakturki, plus pani poinformowała mnie, że skoro wziąłem najtańszy pokój, to nie działa u mnie telewizor. Ja sam nie korzystam z telewizora, jeśli nie ma Smart T V, ale jeśli on jest wymieniony w opisie, no to chyba powinien działać. I wchodzimy do naszego malutkiego pomieszczenia, widzimy na starcie łóżko, widać stoliczek z biureczkiem, o, pokój jest dość malutki, więc nie ma tu co za wiele oglądać. Może zobaczymy jeszcze za okno, a tam widać burtę. Teraz czas zerknąć do łazieneczki, która wygląda całkiem nowocześnie, całkiem spoko. Nie ma się do czego przyczepić na pierwszy rzut oka oczywiście, bo funkcjonalność zobaczymy potem.
Strasznie zimno.
Hotel znajduje się przy dość ruchliwej ulicy, przy hotelu znajduje się restauracja, w której akurat nie byłem, i jeszcze znajduje się mały plac zabaw, ławeczka, przy której możemy usiąść i na chwilę odpocząć. Woda, którą zostawili, jest nie do odkręcania, otwieracza też nie zostawili, ale jakoś sobie poradziłem. O mój Boże, woda się przelała po minucie użytkowania. Musiałem się kąpać na trzy razy. No nic, po kąpieli do spania.
Noc nie była taka zła. Materac nawet nie był taki niewygodny, łóżko dość duże, więc dobrze się spało. Przez drzwi wszystko, wszystko słychać, są mega cieniutkie i na korytarzu po prostu słychać każde pieprznięcie małe. Ale nikt nie chodził w nocy, tak jak, nie wiem, w innych hotelach, więc dobrze się spało.
Na śniadanie mamy do wyboru cztery opcje. Powiem wam, ja nawet lubię serwowane śniadania. Ale to, co się wydarzyło z kawą, jest dla mnie niepojęte, ponieważ widzicie ten dzbanek po prawej. Pan chodził z wrzątkiem co pięć minut i go wymieniał. Ja wybrałem śniadanie angielskie, które wyglądało tak, powiem, że całkiem sympatycznie. No i wypiłem jakąś kawusię do tego. Cena za noc dla jednej osoby to sto osiemdziesiąt złotych. Moja opinia dla tego obiektu to cztery na dziesięć. Dajcie znać w komentarzu, jaką opinię powinienem zostawić.